Czołem, z tej strony Red dwa z kanału Kanapowy Komandos. Witam Was dzisiaj serdecznie. Taki szybki filmik techniczno-informacyjny. Chłopaki zmusili mnie do tego, żebym go dzisiaj nakręcił i umieścił, bo sprawa jest dość pilna, dlatego też umieszczam, nakręcam i umieszczam. Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby zrobić sobie wypad z kanapowym komando dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego września, czyli za dwa tygodnie. Gdzie? Miejscowość Brusiek Krywałd to jest niedaleko Lublińca. Dokładne namiary, wszystko za chwileczkę będzie tam na dole w opisie, znaczy tam na dole w opisie, a opis czy też filmik z miejsca biwakowania za chwileczkę znajdzie się tam u góry. Byliśmy tam z małżonką i z Krzysztofem, dlatego też mogę powiedzieć, że jest miejsce naprawdę bardzo fajne. Myślę, że już nie będzie na tyle gorąco, żeby turystów łaziło tam pełno, więc myślę, że wiata plus cały ten teren będzie dostępny w miarę dla nas i nie będziemy przeszkadzali innym oraz inni nie będą nam też przeszkadzali. Dlatego też bardzo serdecznie zapraszamy całym kanapowym komando wszystkich, którzy chcieliby się spotkać. Mam nadzieję, że tym razem pogoda nam za bardzo nie przeszkodzi, a jeżeli nawet będzie trochę padało, to tak jak mówię, jest tam bardzo duża, fajna wiata, która pomieści spokojnie z dziesięć piętnaście osób, także nie będzie problemu z tym, że się tam będzie mokło. Dostęp do wody bieżącej, miejsce na ognisko, takie małe źródełko, fontanna jest, także myślę, że damy sobie radę. Jest też gdzieś tam się rozbić i z hamakiem, myślę, że miejsce na namiot też się znajdzie. Nie musimy wszyscy być tak idealnie w kupie, ale tak jak mówię, miejsce jest naprawdę bardzo fajne. Fajne, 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 powtarzam, to już trochę też jest niefajne. <laughs> No ale co zrobić, no, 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 no. Ekscytacja, ekscytacja, jeszcze raz ekscytacja oraz yy, pośpiech. Dobra, zapraszam Was yy, wszystkich bardzo serdecznie. Powtarzam raz jeszcze informację o miejscu spotkania yy, znajdziecie na dole w opisie. Yy, I, i, i co? No i do zobaczenia. Dawajcie znać w komentarzach, czy chcecie przyjechać, kto przyjedzie i tak dalej. Pamiętajcie, że trzeba zadbać o siebie we własnym <laughs> zakresie, czyli jedzenie, picie, jakieś tam odzież, w razie czego odzież tam na chłodniejsze wieczory i noce. I co? Do zobaczyska wobec tego. I tradycyjnie ahoj marynarskim żegna się z wami kanapowy Red dwa.